I hej, witam was, tutaj Lookas, ze mną jest cała reszta. Przywitajcie się.
Siema.
Hej.
Reszta się przywitała, teraz ja się mogę przywitać.
Dzieci się witają. No.
Ty też jesteś w tej reszcie, wybacz.
Dobra, lecimy.
Nie.
Tak.
Lookas, jestem w tej reszcie?
No, odpauzowałem, spauzowałeś.
Tak, wszyscy są wreszcie.
O ty chuju.
O Jesus, co ja tu dostałem? Tekę.
Taka tylko.
No i teraz besztajcie tego.
<laughs> Repusa.
Repusa. A za to, że dał mi chujową prowincję.
Bo miał Adany jeszcze.
Za co?
<laughs>
Adan. O nie, dowódca zginął. I ten śmiech taki.
Aby się śmieje z Repusa.
Za co? Za nazwisko.
Brecht, Brecht, Brecht. O Jesus, jaki manuwer dowódca ma?
Kurde, jedną prowincję minąłem.
Czwórkę. Po tych wojnach wszystkich się nauczyli.
No i co, Repus, jesteś szczęśliwy?
I to bardzo, w końcu.
Jesteś duży w końcu.
Czego tak zostawiłeś taką tu niską prowincję jedną?
No właśnie zmisowałem.
Tripoli. Ja pierdzielę, Tripoli został. No i co?
Jedyna co ma 5 developmentu.
I Unresty 20.
Jedyna co ma 5. Nie, wziął jeszcze 37.
A teraz Repus musi nam płacić za to, żebyśmy przyszli mu tłumić bunty.
Ta.
Koledzy, przyjaciele.
Nie, ja mam 10 War Exhaustion, ja zostaję. Sorry.
Ja muszę też wojsko odnowić, bo mam 0 manpowera.
Ja podobnie, ale muszę iść buty na pewno wziąć, a potem Adal.
Będziesz miał problemy z Lookasem, to chyba dochodzi.
Persja mi się westernizuje.
Uuu.
<laughs>
Całe szczęście, że większość to
A to, ale to...
Ambitnie.
akceptowana kultura.
Co za chamy. No dobrze, niech se radzą.
Tak jest. Będą w końcu użyteczni.
No dobrze.
Jak tam moja kolonia?
Upada.
Bardzo powoli.
W sumie tam nie ma tubylców.
Czas właśnie zmienić Native Repression Policy może.
Słowiańska moc widzę, że też nam machę.
Och.
W sumie tam nic nie ma, więc nie wiem, kogo chcesz tam poganiać.
Ale to daje plus 20 global.
Wiem, ale to trochę głupie, bo to Native Repression tu nikogo nie ma.
No ale to dodaje punkty, no to bierę, nie?
No, te wyspy, które tu są przy Madagaskarze, to w ogóle nie myślałem, że są oddzielną prowincją. W sumie będą może przy tym najbliższym update'cie, więc...
Nie, to jest... Może. Czy 2 dukaty za kolonię, jak ja zarabiam 11 w sumie.
Wiktorii chyba...
Gdzie kolonizujesz?
No tam Bourbon.
O! I misja skończona.
Gdzie to jest?
Ile de Bourbon, koło Madagaskaru z prawej strony.
Tu mi się wbijasz?
No a co? Nie sięgam nigdzie dalej, nie mam łodzi.
Ach, jak fajnie się nazywają.
No dlatego niepotrzebnie brałeś, po prostu ten to idea i tyle.
Co?
Shivra. Jak dobrze, że nie masz z nikim sojuszu.
W Malediwy się wbija i niedługo zatoną.
Jak dobrze.
No bo tu Afryka jest moja, więc co ty tu tak naprawdę zrobisz?
No ale to nie jest Afryka przecież.
No ale po południe było moje.
Nie, nie liczy się przecież Afryka.
Tak samo jak ja ci się nie będę w Indii wbijał.
No możesz się wbijać w Indii, ja ci nie bronię, stary.
Okej, mam to nagrane.
<laughs> Spokojnie.
<laughs> Jest nagrany, pójdzie do prokuratury i będzie.
Bardzo fajne prowincjałki, to bierę, nie?
W trade'a będę musiał też niedługo pójść. Będę przerzucał pieniądz z Ceylonu przez Goę, przez Indus do Hormuzu.
Horn Africa.
Albo nie. Gdzie mam największą kontrolę? Zatoka Adeńska? Niekoniecznie.
O, Mzab ma Liberty Desire na 100%, Maroko ich supportuje.
Nieźle. Długo raczej nie pożyją.
I Tunezja zostanie sama zaraz.
<laughs> Dania się trochę odbiła. Zabrała Holsztyn i Lauenburg.
Holsztyn chyba mieli z wasala, więc... A Lauenburg to sami podbili.
No zawsze coś. Rebel Uprising. Uła, niedobrze. Chyba będę musiał zmniejszyć
Rebel Scum.
War Exhaustion, bo to nie wygląda miło. Ani trochę.
Technologia. W sumie mogę już administracyjną wziąć.
Ja bym mógł militarną, ale w sumie...
Ja pierdolę, co Uzbek robi?
Znaczy administracyjną względem technologię. End of Religious No i teraz co by wziąć jaką następną? Może kontrwywiad wezmę, to by się przydało. Espinjo. To nie kontrwywiad, tylko wywiad w ogóle chyba.
Po buntach? Aha. Też.
To lecimy. Privateers. Ach.
No, nareszcie mogę Explorera zrekrutować sobie. Buduję.
I będziesz dla nas świat odkrywał.
Tak jest.
W sumie Hiszpania też powinna teraz nam się pokazać niedługo.
Buduję tak z 3T i z 3T i będę odkrywał świat.
Dobra, główną flotę muszę na chwilę wywalić. Łączymy to. Wchodzisz ty tu, wracaj w trakcie wojny, tak.
Jej, darmowy base tax w Jeruzalem.
Super, bunt!
Jeruzalem?
O nie, Aleppo ma też 30.
Radź sobie. <laughs>
A ty kiedy będziesz szedł na te pozostałe kraje arabskie?
Jak mi zejdzie War Exhaustion, czyli za jakiś milion lat.
Aha.
A ja mam dyscyplinę większą i morale, to powinienem wygrać.
A ja nie mam z kim walczyć. Ja mógłbym od... <laughs> Nie, Timurydzi też upadają.
No, wygrana.
O, jak miło.
Co?
No wiem, niezła wygrana.
<laughs> Do ciebie.
Czekaj.
Tam.
Czemu Mazabu jeszcze nie najechałeś?
Bo mam z nimi pokój?
Bo to był wasal.
A.
Bo walczę z buntami? Bo jestem dobrym człowiekiem, a nie podbijam imperialistycznie?
A powiedział ten, który...
Nie, tam. Najlepiej jest być imperialistą.
<laughs> Właśnie.
Tak jest.
No wiem, fajne uczucie.
Tak jest. A teraz Repus, oddawaj mi Aleksandrię.
No.
Chuj ci w dupę.
Imperializm.
O, ty śmieć.
No po co ci ta Aleksandria, no?
Tylko nie z nim nie korzystam.
Po to samo co tobie.
A tam.
No właśnie.
Insulted us. Uuu.
<laughs> Właśnie. Tradycja odcinka musi być.
Tak jest.
Nie, bo jeszcze się zerwą te sojusze, mi się nie chce.
Gdzie jest insult? A nie, już zinsultowałem go. Oni mnie zinsultowali.
No i stabilność w dół, super.
No to wojna.
<laughs>
<laughs> Widzisz, insultujesz nas, masz stabilność na minusie.
Ale papaj mnie lubi, papaj daj stabilność, papaj dzięki.
To papaj ci szpinak może tylko dać.
Jan Paweł II dawał małą stabilność. O, styryjscy rebelianci w Austrii. No beka.
O, Ends of Internal Conflicts.
Tyrol jest wolny.
No i...
Austria obskoczyła w Bęcki z kimś najwyraźniej.
No rzeczywiście.
Obskoczyła z
Chyba z Czechami coś.
Wenecja, Polska, Litwa, Savoy.
Burgundią.
Albo z Czechami też mogli. Kto jest cesarzem? A, Austria.
Patrzę na Trusa i z Burgundią mają Trusa.
No Burgundii prowincję zabrali, bo Burgundia miała Averni wcześniej.
Brandenburgia w ogóle chce, żeby Polska została. No.
O.
Albo może koalicja się rzuciła na
Expiring Casus Belli na chuliganów.
Chuligani. Trzeba to wykorzystać, Faust.
Dokładnie.
Dissolve Alliance.
Tu, jak tam kolonia? Bardzo powoli. Wręcz chujowo. Chyba zmienię policy. Na represję.
Korować szybciej.
Ale stabilność schodzi wtedy, jakby co.
No wiem właśnie, to mnie wkurza.
Najwyżej od papieża weźmiesz.
Nie, nie stać mnie. Wszystko już wydałem.
Papież cię oszczędzi, tam mówi. Ludzie, stabilność zwiększcie.
Wydałem wszystko. Na inflację, bo mi non-stop wskakiwała z eventów. Bez sensu.
No nie.
No. 11 militarna.
Jak to kulturowo wygląda? Jezu. Francuzi zrobią odwet, który w przyszłości będzie. Za przyszłość. Za te zamachy będzie. Będą teraz zamachy w Mekce.
Ta.
Mógłbym przekonwertować resztę tych biednych ziem, ale nie mam już punktów.
Mi się nie chce też konwertować.
Ja większość na Tunezji.
Skonwertowałem Badlandsy i tyle, czuję się szczęśliwy.
A większość mam tunezyjską, jest mi dobrze.
Council of Trakai?
Rada tego, Traki.
Co?
Rada Trakai.
To jest?
Jakiś event. O, kontrreformacja!
Mogę balansować.
Embrace the Counter-Reformation. Nie, dziękuję, na razie nie.
Ale Technology Idea mi wskakuje.
Ale misjonarze.
No, Restraint plus 3%.
No po co mi misjonarze?
No w sumie niepotrzebni misjonarze.
No to versus Heretics to jest tylko.
No w sumie też. A w sumie ty też masz ten, no heretyków. No to w sumie też nie.
Ja lubię kontrreformację i reformację.
Ja mam tych lepszych misjonarzy względem tych Hatensów, bo skończyłem.
I mam 14 force limitu, bierę.
A czekaj, bo ja mam zmniejszone te koszty tego zmiany kultury przez ile.
No tak.
Nie wiem, czy sobie zacofać się w stateczkach.
O nie.
90 punktów. A chuj.
Po co ci espionarze?
Żeby podglądać Ottomanów? Na przykład?
Sprytnie.
Zboczeniec jebany.
Zboczeniec podglądacz.
Nie. Uważaj na pociąg Fausta.
Pedofil, zgłaszam.
Jesteś... A nie, jestem bliżej Fausta. O fuck, jeszcze na dwa fronty.
<laughs>
Z dwóch stron, tak pójdzie z przodu i z tyłu.
Z dwóch stron, Kixunio.
Ojej, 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 ojej.
<laughs> Double penetration.
Repus, ty lepiej siedź cicho, bo ty też w Wotanowi wchodzisz i to jeszcze taki kształt jest.
Mój pociąg ma 5 morali.
Ja zawsze z Wotanem mogę się dogadać, jestem otwarty na propozycje.
Ile macie land morale ogólnie?
Nie wiem.
Ty nie. Co byś chciał za to?
Ja mam 1,8 morali.
2-8. Znaczy 3-8.
Ale na maksie?
Repus 1.8 to prawie jak 8.1.
Ja mam 5.
Skąd?
A kto ci wysłał?
Jestem kurwa bogiem.
Widziałeś to moje 12 morali?
Z idei.
W późniejszych latach większa technologia i tak dalej.
Aha.
No, to się ósemką już nie chwal.
<laughs> Dobra, dobra, wracam. Knights? Religious Disorder?
No tak.
Ciekawe.
Reformed.
Najci?
No.
Pierdolisz. <laughs> Pierwszy raz widzę.
Patrzę, Religious Disorder?
Przeszli.
Nie, Knights
Patrzę, Knights.
A nie, nie przeszli.
są katolicy,
Są
No.
ale mają prowincję.
katolicy, ale mają, dlatego mają Religious Disorder.
Ej, weź zrób claima, Lookas, na Rodos.
W sumie już mogę w sumie.
No nie, bo oni mają z Wenecją, kurde.
No co to Wenecja? A, no tak, flota.
Flota i nie ma jak tam przerzucić, a ja ich chcę, no. Chcę ich tak bardzo.
A ja chcę Kretę.
Ja skolonizuję te dwie moje prowincje i zacznę robić flotę.
Rodos to jest po prostu takie moje.
Trzeba będzie znowu na Timurydów wejść. O, Malwy mają w sojuszu. W sumie.
Nie. To co, wojna z Tymurydami?
Tak w najbliższym czasie.
Ja na razie nie.
Nie, bo ja chciałbym to całe południowe wybrzeże zająć.
Nie wzywaj mnie nawet.
Co? Oj, Kixunio, nie wiem.
Dlaczego? Nie wiem. Ja muszę gdzieś wejść. Przecież ja mam plan na wschód iść. Taki jest plan dla nas.
A, tak, tylko się zastanawiam.
A ty miałeś na północ iść poza tym. <laughs>
No masz całych Ottomanów, Lookas.
Nie, bo jest stąd handel. Mi o handel chodzi, o nic innego.
A. No to trochę sięga. No. Co z tych perski handel chcesz cały?
Też nie, Basrę. Perski to ja mam cały. Nie, bo się zastanawiam. Nie, to się pomyliłem. Myślałem, że tu chociaż Hormuz by się przydał, ale Hormuz jest znowu Faust, pewnie mi podwala wszystko.
No, stary, do Hormuzu to ja chcę cały Hormuz.
<laughs> A Hormuz, gdzie się z Hormuz wychodzi?
Samarkandy.
Do Barsa. A z Barsy gdzie się wychodzi? Do Aleppo. A do Aleppo idzie do
Ja z Aleppo ci ciągnę jednego dukata.
<laughs> Właśnie widzę.
Faustem oraz z Wotanem.
Ja ciągnę 0,4.
<laughs> Szczerze, chyba najwięcej przesyłamy tam, ale to...
O, grywala Tymurydów. Bierę.
Tracę pieniądze. A, bo się uzupełniają armię w sumie.
Ja będę musiał najechać w takim razie Osmanów.
No nie, Wotan bierze więcej z Aleksandrii niż ja. Jak tak może być?
No życie, stare życie.
Wotan?
Marketplace'y, markety.
O, już mogę zmieniać te kultury taniej.
I masz więcej prowincji w Aleksandrii niż ja.
To też.
I bogatsze szczególnie.
Ej, ja też mam parę. Fajnie. Też zarabiam jakiś pieniądz. Ziko zarabiam.
O, egipska nie jest już tolerowana.
Jak masz dwie prowincje czy trzy?
Wiecie, jakie ja mam tutaj tolerowane?
Żeś usunął całą egipską.
Syrian, Azerbejdżan, Kurdish.
Jeszcze jedna prowincja jest egipska.
A to nie to dynastia.
Później jak ci to Wotan zabierze, to zwróci na egipską. <laughs> No cóż. Ja jedna kultura, jeden kraj.
Jest! Moja kolonia się zrobiła.
Ty jesteś multikulti, nie to, że coś.
No właśnie, ja nie jestem.
A co to Bedukłani, Jemeni, Omani, masz tam są.
<laughs> Beduini?
Beduini, Jemeni.
No, to jest przejściowy okres. Dobra, Explorer. Bierę cię.
Wybieram cię, Explorer!
Send Fleet.
Użyj kolonizacji!
Eastern Ocean.
To było super efektywne.
Hehehe, Pokemony. Takie bardzo.
Ty, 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 ty. Nie, nie za muzyki. Tier. Religious Disorder.
Ile płacę na nich? 0,30, to nie jest dużo. Na razie niech sami pływają.
A jakbyśmy długo jeszcze w ogóle...
Podbiłem tyle prowincji. Ilość force limitu, która mi się zwiększyło? 1.
W ogóle, że Rodos będzie najciężej w ogóle zdobyć, bo tu mają jeszcze plus 25 do Fort Defense.
A jak ja im zleciłem misję, to oni najpierw muszą to odkryć i dopiero będę mógł nimi sterować. Fajnie. Ja chcę zwrócić jednak te trzy transportowe do domu.
Och.
Chcę zaatakować ciebie.
Jak wygląda nuklear, nobili.
Dostaję prestiż za odkrywanie ziem?
Tak, chyba.
Fajnie.
Chyba, ja nie wiem, nie pamiętam. Za kolonizację się na pewno dostaje. Nie, chyba się nie dostaje za ten, za kolonizację się dostaje. Jak jest self ten.
Aha, a no tak.
Pamiętam, że V3 dostawałeś tam tradycję morską za odkrywanie.
End of internal conflicts.
Czekajcie, jakiego tutaj sobie wziąć tego? To niech będzie. Teraz nie mam fajnego władcy.
4-1. Ale następca 4-5-2. A niech będzie.
A, znowu mają bunty Tymurydzi. Znowu będą biedni.
O, ja mam Tatooine w ogóle.
No wiem.
Nawróciłem heretyków Tatooine.
No już mówiłem. Co to nie są już ci Tuskemani, czy jak to się nazywali? Tak krzyczeli z tymi pistoletami. Tuskemani czy coś?
Ale te małe stworki?
No jakoś tak.
A Tusken Raiderzy, o, to byli. Tusken Raiders.
Zapominam robić claimy na tych frajerów.
Dawaj lokala. 553 dziedzic! Repus, oczywiście.
Zginie. Szybciutko.
Śmiercią marną.
Faust, nie obraź się, ale życzę ci szybkiej i bolesnej śmierci.
<laughs> A później <laughs> ginie ci ten następny dziedzic w polowaniu na
Dziedzic i będę płakać.
Szybkiej i bolesnej, powiadasz?
pustyni.
No to nie wiem, jak szybka może być bolesna.
Obcięcie jąder.
I od tego się umiera? A w sumie
Można dobić.
Może się wykrwawić.
popełniłbym samobójstwo. Nie miałbym już powodu, żeby żyć.
Można zawsze dobić. Ja się postaram.
Spokojnie.
Kiedy trus mija?
Pamiętaj, karma działa mniej więcej w ten sposób, że jak komuś czegoś życzysz, to zwykle tobie się to przytrafia, więc ja nic nie mówię. Nawet o tym nie myślę, ale wiesz.
No to jak na Tymurydów idziemy?
Bądź ostrożny.
Ale Faust, ja do ciebie nic nie mam, nawet z szacunku.
Ej, to mój tekst.
Mówisz?
Na Tymurydów idziemy, bo oni mają bunty, mają...
Nie, ja go słyszałem w chuj dawno temu.
Czekam, aż im znikną.
Nie, to mój tekst.
O.
Tata <laughs> wziął z internetu mój tekst.
Mój tekst.
Mój.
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 No, pełny force limit, pełny force ten naval limit.
Nie, bo w sumie nie mają żadnych, wiesz, takich nacjonalistycznych buntów, dlatego się nie spieszę.
Ile jeszcze będą miał ten?
A to tribes, więc...
No to zobaczyłem, co mają właśnie. Gdyby mieli jakieś nacjonalistyczne, no to jeszcze bym się spieszył, ale tak to...
Kurczę, klergów mam disloyal.
Tak mogłeś do tego dopuścić. I ty się uważasz za katolika.
Wiesz, ja mam najgorsze jest to, że oni chcą, mają zbyt dużego influence'a, a nie mogę im ziem dać.
Spokojnie. Potrzebowałem ich wsparcia.
O, prestiż.
Portugalia idzie lądowo naokoło.
Pomożesz mi, Kixunio, w wojnie z tymi Arabkami?
Chciałem na Tymurydów iść, a jaki duży będzie problem?
No już chcecie atakować tych Timurydów?
Tak.
No przecież ja muszę powiększyć ziemię trochę, czuję niedosyt ziem.
To Wotan, ty jesteś wolny?
O, napieprzą się tutaj ostro z Etiopią. Widzisz, jak ona ciężka.
O, ciężka wojna.
Ja bunty kryję.
Ja byś zaatakował tak, żebyśmy walczyli jeszcze z Adalem, no to co innego.
No to na luzie, stary, na luzie, wzywam. Oman atakuje w tym momencie, nie. Mam 14k, mało trochę. Ale Hedżaz jest zacofany w chuj. To samo Oman. Oman może nie aż tak bardzo. Jej, odkryłem Indian Ocean.
Tymurydzi są.
Zajebiście.
Odessa Indyjski.
Gdzie są moje navies? Okej, teraz Western Indian Ocean. Okej. Dobra, no to dajcie mi morale na maksa. Trochę to potrwa, ale...
Tym bardziej, że oni teraz z Kilwą walczą. Adal.
No i Adal ma buntów sporo etiopskich, więc zwasalizuj Etiopię i uwolni się i przejdzie do ciebie.
Tak.
Sobie wchłoniesz.
A, klergowie są nierealni, ale nie mogę im ziemi dać.
W sumie to był dobry pomysł, wiesz?
No, wiem, bo ja na niego wpadłem. <laughs> Dobra.
Tylko że musiał z kimś sojusz zerwać na chwilę.
No to nie wiem, takie niebieska, taki kloc niebieski z lewej.
Nie no, Repus jest blisko, to on w razie czego przychodzi mi tu z tym.
Oj, nowy Gabe, Gabe trzeci.
Faust, jesteśmy jak bracia, bo ja ciebie rozumiem od razu.
Chyba syjamscy.
Wiedziałem, co chcesz mówić.
Lookas, zerwę na razie z tobą sojusz, okej?
Da. No nie mów, tak ja ci będę pieniążki wysłał.
No, możesz bez sojuszu.
Możesz mi wysyłać zamiast jego.
Ale zaczekaj, chociaż nie, bo tu będziesz mnie wołał w razie czego do Otomanów.
Co za ludzie. No bunty.
O, 4, 4, 5. Gabe.
Kto mnie nie będzie wzywał gdzieś do jakiejś wojen na razie?
Jak zmniejszyć influenza ten klergom, co?
Chyba Kixunio. Nie będziesz wzywał do wojen, nie?
Nie, z tymi rydami będę razem z Lookasem walczył.
No.
No bunty jest w tłumie i możemy w sumie jechać.
To Lookas,
Mhm. Najgorsze jest
to zerwę z tobą.
No to zerwij, a co?
to, że mam Looming Disaster.
Bo masz limita czy co?
Tak, będę miał.
To ja też mam, już od dawna, jakoś nie zrywam.
No
No dobra,
Ale po co
ale masz
będę.
mieć limit?
króla 5-5, no to wiesz.
Po prostu Lookas umie się
Nie, mam króla
3,
poświęcić dla dobrej gry.
3-4-1.
3, 4, no i zaraz będzie 4-5.
No tak, potem.
No właśnie. No dobra, to ja wypowiadam, wezmę was albo nie, w sumie jeszcze nie. A, Agent Discovered, to wracaj, frajerze.
Jak zmniejszyć ten influenza? Kurde, bo nie mogę zmniejszyć ziem.
Zabierz prowincję.
Odbierz prowincję.
Ale tylko takie,
Bo wtedy staną mi się nielojalni.
No co z
no to wiesz.
Ale to lepiej nielojalni niż influence.
tego, no No.
Jedno albo... O, Adal nie dołączy, słuchaj, bo jest w pożyczkach. Zakon Lookasa wzywa.
No chciałem iść na inną wojnę, ale ok.
O, w dupę, misja jeszcze była.
God damn it.
Gdzie oni mają? Tu mają jeszcze, dobra.
No tylko czekam, aż przejdzie.
A jak mi zniszczą moich eksploratorów, to cię zabiję.
Z tymuryckiej floty się boisz? W sumie Malwy możesz się bać, bo w sumie mają tam jakieś wojsko.
Tak. No.
28 jakieś...
Malwa nie ma dostępu do morza.
A, no to taki plus.
<laughs> Ale wojsko mają.
Dobra. To teraz tak, atak na...
Ale chyba nie przejdą przez Sindh i Delhi. Kurde, jak się Delhi rozwinęło trochę.
Wzywam wszystkich. Hedgets oznaczam. I atak.
Jakie wojny.
Boże, co tu się dzieje?
Aż się przejdę na wschód.
Wojna, wojna, wojna.
Nie mam co robić.
No Boże, morale 4,7 do 2,8.
Buntami się ładnie zająłem, a nie. Nie zająłem się.
Zrobiłem stack wipe'a w 2 sekundy.
Coś pięknego, naprawdę.
Tu się jeszcze nawracają. A, to kultura poszła sobie.
Polecam wszystkim. Sami wypróbujcie.
Adal nie doszedł do tej wojny?
No nie, bo nie chciał, patrz.
Co?
<gasps> 6 fajera!
Coś...
Ja pierdzielę.
U, Bogol.
Gaben, idziesz do walki.
Do walki.
Taka lipa.
Oman ma 11K. Jakby ktoś chciał się tym zająć, to bardzo chętnie.
Idziesz, Gaben. 6 fajera, ja pierdzielę. Tam jakiś władca. Nie jakaś podróbka. O ty...
Weźcie ten Oman. Nie stój tymi 20, wskocz na omańskie wojsko.
Czekaj.
Dzięki.
Już. Idzie Gaben.
No niezły, 602. Kurde. Masz farta do tych ludzi, nie powiem.
Następca taki się losował. Kurde, wybrał jakąś inną linię, bo oni idą do twojej stolicy pewnie, bo tam masz najbliższy fort.
Pewnie tak, pewnie tak.
Albo idzie Persja.
Exploration finished.
No, Persja woli pomagać temu Jerozolimie niż mi w wojnie.
Mekka padła. <laughs> Widzisz, no, bo ja ich dobrze traktuję po prostu. Jak braci.
Oman poszło ci stolicę oblegać, może ich zniszczy.
Ja tam już idę.
Dobra, idę na Oman.
Bo oni do mnie nie dojdą, więc... Ja biorę tam całe południe, ten Yasin, Shiraz.
Wotan, ty się do wojny szykujesz, czy nie?
Zabiorę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem prowincji te.
Ja sobie stoję i myślę, czy zrobiłem sobie wasala Etiopię, to był na pewno dobry pomysł.
Później byś fajnie byłoby na Sind wejść.
Bo ja mam dla ciebie dobrą
O kurwa.
Możesz i oddawać te prowincje, nie?
propozycję wojny.
Ale ja mam jej korów dużo.
Byś zaatakował od wschodu, ja od północy. Ej, ja bym zaatakował od wschodu, znaczy ty od wschodu, ja od północy.
A faktycznie nie lubi cię trochę.
Co ty na to?
Tylko że ja mam tą Westlandy. Znaczy nie Westlandy, tylko prowincji nie mam tam, co nie?
No, w sumie, bo te 5000 ci pobije po drodze.
No ale dużo możesz oddać, więc no nie wiem, jak uważasz.
To od północy byśmy poszli we dwoje.
Poczekaj, ja to muszę ogarnąć, nie mam manpowera w ogóle. Na minusie.
Spoko, podeślę ci trochę manpowera. Ja pójdę poupić tam w wojnie Fausta.
Czy oni mają w Kindzie stolicę? Nie, to czemu tam jest tylko 2000 garrisonu? Bez sensu.
Gdzie?
W Kindzie, Kindach. Wargol.
No każdy garnizon ten ma 2000.
To mało bardzo. Mi się wydawało, że już trochę więcej mamy.
Nie, cały czas jeszcze te.
Nie, szczególnie, że w Jerozolimie jest 1000, a tam oblężali. W stolicy jest 3000.
Okej.
Ale odhaczę te, bo tu mi niepotrzebnie stoją. Tam 7000 ci odbija.
Ja już idę na nich.
Gdzie oni uciekają? Do Adenu.
Zaraz fort padnie, więc.
<laughs> Dulkadir nawet do mnie tu przyszedł.
<laughs> A nie do nas.
Dyscyplina plus 5%.
A, zrobiłeś karpet.
Tak.
Karpet, czekaj, coś. A, nie, to skojarzyło mi się z tym, z przedmiotem, ale to ode mnie tam wiadomo, ale nieważne.
Dobra, Hedżac.
Misja! Accumulate money. Daily relation. Chaos.
Mekka należy do mnie i do katolickiej wiary.
K. Do chrześcijan.
No to tym pozytywnym, no czymś tam kończymy dzisiejszy
Masz trzech te?
Akcentem.
odcinek.
Akcentem.
No, wyleciało mi z ust i nie, z ust mi nie wyleciało, z głowy.
Z ust dziwne. <laughs>
<laughs>
Leżało ci to na końcu języka.
Wyleciało mi to z ust.
Przerwy potrzebuję, więc do widzenia.
<laughs>
Pa.
Pa.
Na razie.
Cześć. O mój Boże, z ust mu wyleciało.